Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam wybór produktów, które mogą stać się Waszymi nowymi ulubieńcami. Nie chcę od razu zdradzać, co to jest, ale uwierz mi, jest wiele do odkrycia. Zostań z nami do końca piosenki przewodniej.
Numer pięć. Głośniki Edifier R dwanaście osiemdziesiąt D B to doskonała propozycja dla wszystkich entuzjastów muzyki poszukujących wysokiej jakości dźwięku bez konieczności stosowania zewnętrznych wzmacniaczy. Te atrakcyjne głośniki półkowe mają drewniane wykończenie i są wyposażone w czterocalowy głośnik niskotonowy oraz trzynaście milimetrowy głośnik wysokotonowy z jedwabną kopułką, które zapewniają pasmo przenoszenia od pięćdziesięciu pięciu herców do dwudziestu kiloherców. Moc wyjściowa wynosi dwadzieścia jeden plus dwadzieścia jeden watów R M S, co czyni je idealnymi do małych i średnich pomieszczeń. Dzięki wejściu R C A możliwe jest podłączenie gramofonu, ale jeśli nie ma on wbudowanego gramofonu, należy go dokupić osobno. Jeśli jeszcze zainteresowany tym artykułem, link znajdziesz w opisie. Numer cztery. ELAC Debut dwa zero B sześć dwa są idealne dla tych, którzy cenią sobie reprodukcję dźwięku bez dodatkowych ubarwień. Wykonane z różnych materiałów, oferują moc wyjściową stu dwudziestu watów i czułość osiemdziesięciu siedmiu decybeli. Pasmo przenoszenia głośników ELAC wynosi od czterdziestu czterech herców do trzydziestu pięciu kiloherców, a głośniki wysokotonowe mierzą dwa i pięć dziesiątych centymetra i są wyposażone w przedni port refleksyjny. Chociaż są odpowiednie dla tych, którzy cenią sobie wysoką jakość reprodukcji dźwięku, słuchacze nie wybaczają słabej jakości nagrań audio. Zwinny i wierny, ten głośnik jest idealny dla entuzjastów hi-fi poszukujących jakości i niezawodności. Cenę tego artykułu można sprawdzić, klikając łącze w opisie. Numer trzy. Wharfedale Diamond dwanaście jeden to doskonałe rozwiązanie dla entuzjastów muzyki, którzy poszukują odpowiednich głośników gramofonowych. Konstrukcja głośników obejmuje pięciocalowy głośnik niskotonowy Clarity i głośnik wysokotonowy z włókna tekstylnego, które doskonale nadają się do dużych pomieszczeń, gdy towarzyszy im wzmacniacz o mocy od dwudziestu do stu watów. Dźwięk jest ciepły, wyraźny i zrównoważony z bogatym basem i znakomitymi średnimi częstotliwościami. Chociaż głośniki high-end mogą oferować wyższy poziom szczegółowości, te głośniki Wharfedale mogą zadowolić większość słuchaczy, którzy lubią dobrą muzykę. Jeśli chcesz poznać cenę tego produktu, kliknij link w opisie.
Numer dwa. Audioengine A pięć plus to dobry wybór dla miłośników winylu, dzięki wysokiej wydajności, kompaktowej konstrukcji i wszechstronnym możliwościom podłączenia. Wyposażone we wbudowany wzmacniacz klasy A B, te aktywne głośniki zapewniają bogaty, wysokiej jakości charakter dźwięku odpowiedni do wypełnienia średniej wielkości pomieszczeń, nawet przy wyższych poziomach głośności. Tylna maskownica posiada duży radiator poprawiający odprowadzanie ciepła. Opcja śledzenia, wraz z wyjściem subwoofera, pozwala na łatwą aktualizację do dźwięku drugiego jednego W razie potrzeby. Wejścia Audioengine A pięć plus obejmują parę złączy R C A i wyjście mini jack trzy i pięć dziesiątych milimetra dla bezstresowego podłączenia do gramofonów, telewizorów, komputerów i odtwarzaczy audio. Jeśli jeszcze zainteresowany tym produktem lub chcesz poznać jego cenę, kliknij link w opisie. Numer jeden. Klipsch Reference Premier sześćset M to doskonały wybór dla osób poszukujących wysoce wydajnego i mocnego głośnika do podłączenia gramofonu do wzmacniacza hi-fi. Są to jedne z najlepszych głośników o mocy stu watów R M S dostępnych na rynku i oferują wyjątkowy dźwięk, który sprawi, że słuchanie kolekcji winyli będzie jeszcze przyjemniejsze. Technologia Tractrix Horn sprawia, że głośnik wysokotonowy brzmi bardziej ekspansywnie, dzięki czemu zapewnia zrównoważony dźwięk w całym pomieszczeniu. Czułość dziewięćdziesięciu sześciu decybeli jest więcej niż wystarczająca do obsługi dowolnego wzmacniacza, a port Bass Reflex w kształcie Tractrix zapewnia dobry dźwięk, nawet jeśli głośniki nie są ustawione dokładnie prostopadle do ściany. Link z ceną tego produktu znajduje się na dole opisu filmu.